Witam widzów pięknych, wesołego jajca życzę. I w sumie nie wiedziałem, co nagrać, sobie ponagrywam jakieś czempiony, których dawno nie było.
Welcome to Summoner's Rift.
I to pewnie głównie stopa i dżungli będą czempiony. I nie, nie piszcie, że Rek'Sai nie było dawno, bo była w tym roku chyba, nie?
And claw.
Jakimś, nie wiem, Akshanem sobie chyba zagrał, dawno Akshana nie widziałem.
thirty seconds until minions spawn.
Nie, to ja pierwszy mogę iść, ale Blitzcranka brakuje kolegi. No to Blitzcrank pierwszy musi iść.
I was uprooting towns when your elders were crawling.
No nie wiem, to moje... Ja pierdzielę. Czemu się nie, bi nie biliśmy? W sumie nie, nie możemy wygrać, ich pięciu było, ale... Stwierdziłem, że to moje E zrobi rozpierdziel i zrobiło, ale tylko to zrobiło, naprawdę, bo to E dużo zadało.
Minions have spawned.
Pięciu typa to trafiłem, ale w sumie jak szukasz Blitzcranka nie było. Ja pierdzielę.
An enemy has been slain.
Ale katastrofa wyszła. A wiecie, dlaczego tak wyszło? Blitzcrank yy, godzinę przyszedł. Szedł tu z tyłkiem. Nie wiem, się myślałem, że będziemy bili ogólnie. Ale w sumie tak, no i mają dużo lepsze te piki. Fizz nic nie robi na level jeden. Nocturne jest popierdziony, Lux jest powalona, Nilah jest powalona, no no nie powinien podchodzić.
I will unleash the Freljord.
No dziwne to było na topie. No moje E jest mocarne, dlatego stwierdziłem, że zostanę się tam bić, ale jednak nie. Volibear na topie ma sens, tylko że trzeba ładnie tym grać. To jest tak, że nie mam...
Rolling thunder.
Te trady są ok, bo mam, te, bo mam Ignite'a. Tylko że coś szczerze, że tu przyjdzie Nocturne zaraz, jak widzi, że ja mam Ignite'a.
You mean to kill me?
To nie jest trudne do zrobienia, powinien trzeba tego zabić. A to chyba spuszować.
You have slain an enemy.
No właśnie. No ma T P K, myślę też, że Ignite'a weźmie, bo to jest taka linia, że tutaj...
An ally has been slain.
Nie tepuję? O, może stepował z tego bota. Nie ma T P, teraz to git wyszło, to super. No, możliwe, że stepował z tego invade'a na bocie, co był. Dobra, początek słaby, ale zabiliśmy, to jest git. Tylko po co ja chcę iść? Ten Nashor Stów nowy? Packa jest fajna.
An ally has been slain.
Coś takiego na razie zróbmy, ale nic więcej nie dokupię, to trochę boli.
Enemy killing spree.
To się maksuje na tym Volibearze? E chyba nie ma sensu, czy E maksujemy? Nie chcę iść w A P chyba Volibear, bo mamy A P jest Kai'Sa, trochę A P bije i Fizz.
Shut down.
The land slumbers, but it is not dead.
Może pod Bruzera? Bo ostatnio nagrywałem misia, to był pod A P, to spróbuję teraz Bruzera zagrać, tak mi się wydaje.
With my roar, I wake it. With my I call it.
No i ja znowu czekam na Ignite, go spróbuję zabić na tym, no. Tak mój gameplay cały wygląda. No tak dy dyma te miniony. No ma duży cooldown, nie mogę tak tego robić. Zawsze za trochę są ciekawe linie, bo tak spejsuje dobrze pomiędzy tymi, tymi ataczkami. Trzeba tak zagrać inaczej w ogóle niż zawsze na melaku. To jest fajne, fajne jakby ta katapulta mi nie wpierdziela tyle obrażeń na twarz.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
O, ten dash mnie wkurza trochę jego. Ja mam Graspa, więc krótkie trade'y są nam plus na pewno, dlatego tego Graspa wziąłem. Tak to powinno wyglądać, że ja robię te trzy spele i wchodzę w niego.
Many have tried to end me.
Mi się wydaje, że jak ja nie, spreki, nie sprekastuję tego, to ja nigdy go też nie, nie uderzę. No ma ciężko, teraz trade'y krótkie to mam tak szykowne, że czuję Nocturna w majtach.
We are all blood of the wild.
Kurde, skoń skończyło się. No ale musi do bazy znowu iść. To jest tak popierdzione Volibear, no ale to jest na linię taki pik. Potem on nic nie robi. Poczekaj, potem że nie, że nic, ale dużo mniej robi. On wie, że z flashem nie żyje zawsze, czy nie? Podejdzie do tego miniona.
Speak in smooth word. I speak in thunder.
You have slain an enemy.
A ja go nie zabijam na R C?
An ally has been slain. Killing spree.
No właśnie. <laughs> Oj, Nocturniku. To by nie było... W miarę close było. Jedyne co musiałem zrobić, to to co zrobiłem, czyli zbuferować. Możecie sobie zanotować. Niektóre spele mają umiejętność buforowania. Ten, który znacie, na pewno Tristana jest. Każdy kojarzy Tristana, że ona czasami jak skoczy, to może stuna dostać, a i tak skoczy.
An ally has been slain.
Chyba tego nie dostanę. Mogłem chyba się kapnę, capnąć od parę basiców jeszcze. Ale też nie powinienem tak grać. Pyk, że nie zostanę, tylko żeby się nie zmarnował, to jest najważniejsze. On tu ma wizję chyba. W sumie miał? Nie wiem nawet.
The soil hungers for
Biki? W sumie Heartsteel, jest tyle buildów ciekawych. Na Volibeara jest tyle buildów dobrych, no. Bo mi się wydaje, że ten co ostatnio grałem, bo ja grałem ostatnio na Shortstów i... I Riftmakera grałem, pamiętam jak Volibeara nagrywałem, ale to było dawno już. I nawet fajnie kroił, ale teraz bym sobie takiego bruzera chciał zrobić. Albo robię Sunderera, albo robię... No, Gauntleta.
taste their ancestors.
Gauntlet nawet siedzi, bo mają dużo A D. Wziął mi tego plate'a świnia. Czyli Fear zbuforowałem, bo byłem w trakcie skoku i wtedy jest unstoppable ten Volibear. Więc ten stun jakby nie miał miejsca w ogóle. Co się na bocie dzieje? Czemu Lux ma dziesięć killi? Tak, no nie wiem jak pomóc, no bo na tym useless topie gram.
My thunder shakes the
Żeby się nie stiltowali tylko i będzie fajnie. Mhm.
An ally has been slain.
No, po tym mi wejdzie jest tak ciężko. No będzie z Q farmić. Pingowańsko? Nie do mnie, nie?
An enemy has been slain.
O, w sumie zerkował i umarł, widzę. No jeszcze mnie nie trafił, super wyszło. Q drugie każą? W sumie nie wiem. Speed tam rośnie, nie?
I run. I tear.
Plate'a tego jednego capnę na pewno. Mogę go zdajwować, nie? Na pewno. Taki trade jest git, bo teraz mam R-kę i mogę go zdajwować, moim zdaniem. Jak to ładnie zagram.
I roar, you bow.
Ech, to było złe. Z takim H P nie wiem, czego mogę zdajwować. Na kolejnym E na pewno próbuję. On się teraz wyleczy. Nie wiem, nie żyje zawsze tutaj.
Rampage.
Nie musiałem erkować. No muszę tak zagrać, żeby go zawsze E trafiło, no.
An enemy.
No nie wiem, top lane tak wygląda, to jest tak w jedną albo w drugą stronę cały czas. A pierdzie nie zrobiło się. Teraz ma T P K, no ale zdążę to spuszować.
Tylko że Lux jest coś twarda. Szkoda, bo to jest jedyny ich A P. Jak pójdę w tego gauntleta, to ja nie wiem, czy tak to będzie. Dobra, to chodźmy w Sunderera może.
Destroy answer.
Już za późno. No nudny. Gauntlet jest nudny po prostu. Byłby lepszy na tego Aatroxa, ale jest nudny jak skurczybyk. To chodźmy w Sunderera. No on plate dostanie teraz. On nie jest wcale tak do tyłu, ten topek go ratuje nawet trochę. Znaczy no jest, no ale wiecie, mogło być coraz gorzej. Jeszcze mu tutaj chłop namaści go na bóstwo. To może Wukong podejdzie? Ma Erkę? Nie, w kurczaki wchodzi.
The heart is one.
Ja mam ereczkę ready, to możemy rozpierdzielić przecież. Właśnie jakby Wukong nie zajechał do tych kurczaków, to byśmy zdążyli. Ma flesza. Jeden basic misowałem. Ale dobra, zabiliśmy coś. Ale mielibyśmy dwóch, jakby Wukong w stronę kurczaków nie wszedł, no ale okej. Nie narzekanie. Nie można narzekać święta cichutko. Fajny, ja nie wiedziałem, że Volibear tyle bije, zapomniałem już o tym. A win ratio, z tego co pamiętam, jak patrzyłem kiedyś na sobie, tak siedziałem i patrzyłem, sączyłem kawkę, to miał tragiczny.
An ally has been slain. Enemy double kill.
No, tylko że ja też wolę w sumie, żeby na inne linie chodził.
Enemy has been slain.
Zaraz go w lesie jeszcze ładnie.
Shut down.
Dobra, no gra ta drużyna. Są kille tradowane bardziej na enemy drużynę. Serio to Lux była. Młyn jest straszny.
Place has been tamed. I will untame it.
O, chyba wyjebka.
All will crumble.
No, około cooldownów jakoś. O, playta zgridowa, no i tak bym nie żył. Lux wzięła shutdowna. To gorzej trochę, no. Myślę, że tak zaś, co mnie dobiło? Red mnie dobił, miała Reda na sobie z tego małpy. Ja pierdzielę. Pytanie, co dalej teraz? Nie wiem, to wygląda jak build na Katarinę jakiś na tym Volibearze, ale to, to jest taka powolna Katarina trochę na razie. Nie no, mógłbym Black Cleavera zrobić, bo to bije fizyczne mimo wszystko głównie. Ale attack speedu mi trochę będzie brakowało, no to co ja mogę zrobić po attack speed? Na Shora? Nie chcę chyba tego na Shora robić.
In my dream, I see bones.
Dobra, z H P zacznijmy. No, tylko też ma wszystkie plate'y.
I wonder, they are my own.
No. Ale nie, na pewno ze mnie wygrywa.
Your turret has been destroyed.
Taki bruiser miś? A mi się wydaje, że źle trochę robię. Cap, capnie go. Nie capnęło.
The creations of mortals fail.
Hmm.
The wild remain.
Mogę turret wyłączyć.
An enemy has been slain.
Nie, wiedziałem co... Nie no, nie powinienem erkować. Znaczy nie powinienem ignite'ować, ale niech już będzie. Nie opłacało się tak jak cholera tu? Nie. Tip, jak widzicie Nocturna, że erkuje, to tę czarną plamę jego widać po Q.
Enemy double kill.
Więc jak tak, że nic nie widzicie, to możecie coś zauważyć, no. Nocturne też w ogóle się wrócił jakoś, tego też parę razy widziałem i ale w sumie też jest, że albo robi rozpierdziel, albo nic nie robi. No ale dobrego Nocturna też wam tłumaczyłem, kiedy poznać, kiedy on tej erki nie klika od razu, no chyba że jest mus jakiś, że coś musi dobić, albo ma idealny kąt na full range'u. Fuck, oni mają dwa smoki już.
Two
No kiedy mogę zejść z topa, żeby pomóc drużynie? Już bym mógł. No to jest właśnie brak T P K.
Enemy is legendary.
Tylko coś szczerze, jak ja zajdę, to ja wcale taki silny nie będę, jak tutaj na tym topie. No robię ten turet zawsze. No wygrywa? Wygrywa. Z flashem? Nie, nie ma flasha. Też nawet z flashem? Erkę teraz stracił. Prawie. A, do tyłu, do tyłu, nie, nie forsujmy. Dużo bije, no. No ma całego Black Cleavera z tych plate'ów.
Ally has been slain.
Bez tej pomocy by tego nie miał. Nie wiem, czy mi się to podoba, że Blitzcrank tą talię zostawił tam. Ja pierdziel, miniona zapierdziel. A i tak mnie to przytrzyma. No, ja znowu przez mój team umieram. Nowość. Znaczy nie, no akcja była, ale czemu F miniona zapierdzielił?
An ally has been slain. Enemy double kill.
No też się dziwię, co oni tak na topa przychodzą. A na bocie umiera nam yy, kolega cały czas.
Your turret has been destroyed.
No i trochę ta gierka się gubi. A ja nie mam movement speeda, żeby tą Lux zrundownować. No mogę jej Q zbuferować. Ale nie wiem, czy on zabijam. Ma czy za nim jest tysiąc golda, on zabijmy ją. Jak Lux nie może zabić... Yy, znaczy jak Fizz nie może Lux zabić, cholera jasna. Wiem, że święta, ale bez przesady. Gówno widać też.
I will roar the world into stillness.
Ma wardy Blitzcrank. Nie no, ta Lux to za dużo już pozwala, naprawdę. Ona wróci na mnie, bo na itema potrzebuje. Fizz ma rybę zaraz. To jest dużo ważniejsze niż ta fala na topie. No, nie ma tej Lux. No to idę na top. Słuchajcie, że jest sadzonka.
My blood Of the Volior, the land before.
Oczywiście, że nie ma. Na smoka kolejnego zejdę. To nawet nie o to chodzi, no ja nie mogę natepnąć, teraz bym dopiero mógł zaczął tepować. A teraz już widzę, że się gówno dzieje.
All will crumble!
Oni się biją w ogóle o tym, o co chodzi.
An ally has been slain.
Małpy tam nie ma, oni się biją.
Ally has been slain.
Ale sobie przycupnąłem. Nie wiem, po co tu przechodzę już też.
Double kill.
A nie, ten bottom troluje.
An enemy is legendary.
To nie jest widmo każdej gry, no to ja też zawsze trollowałem, ale nie wiedziałem, że ich tutaj tyle jest, naprawdę. Myślałem, że tylko ten Aatrox będzie. Wukong ma osiem wyjebek, jak można się Wukongiem osiem razy wywalić? Ale no, zobaczymy, czy mi się będzie chciało grać, bo jak mi się będzie chciało grać, to możemy to pograć jeszcze, ale... Patrząc, jak ja szybko spływam, to nie widzę tej gierki. Nie mamy antyheala pewnie na tą Nilek i Aatroxa i Nocturna w sumie też z tym Eclipsem. Nie, no build jest fajny, ale... Na liniach jeden na jeden się bije.
Let the storm.
Mam cooldowna. No Lux tutaj nie ma.
Shut down.
Za ile ten smok? Za trzydzieści sekund. Ja pierdzielę. Jakby gdzieś tą Lux znalazł. O.
Enemy killing spree.
Czemu ja tutaj sam znowu jestem?
Enemy double kill.
Jakby trafił Huga, to byśmy mogli zabić tą Lux. No, tak jest brain deadowy Nocturne, naprawdę. Klika tym prawym. Ja przynajmniej muszę trafić czymś, tak naprawdę. Nie, nie potrzebnie za tym Blitzcrankiem szedłem, ale myślałem, że mamy team z prawej strony, ale jednak nie. Dobra akcja i znowu musieliśmy zintować. Normalka. No ale tego się nie da nie zintować, zawsze na Nocturna przepierdzielimy przecież. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że Fizz ani razu tej Lux nie zabił na midzie. O, tak został, ale nawet mimo wszystko to. A co to jest? No ich jest pięciu, samymi liczbami wygrywają. Dobry wjazd tego Wukonga, ale nie ma nikogo, no Fizz jakiś kąt szuka Boga.
Ally has been slain.
Ten se już tańczy, widzę.
A, ma erkę znowu, no tak.
Finds the
Ma to dużo sensu na pewno.
responds.
Że umieram, wstaję i dostaję erkę znowu jego na mordę. Po sobie C D R złożył z Black Cleavera. Zajebisty ten Exus też.
With each step I take, the wind gathers and the Thrace drum grows.
No chodź tutaj, czemu on gdzieś z tyłu jest? No do bazy schukuje, nie do drzew.
Enemy is legendary.
O, po co przeze mną? Po co beze mnie? Że nie ma erki.
Turret has been destroyed. Enemy is unstoppable. Shut down.
No, musiałem to sflashować.
Ally has been slain. An enemy is legendary.
Heh. No tak, no ma milion A P, no to mnie one-shotuje z E. Ja pierdzielę. Świąteczne giercowanie. E, no ładnie, znaczy ładnie grają, no po prostu są silni do przodu, no. A my nie umiemy nawet wejść razem i ten.
Your inhibitor has been destroyed.
No Wukong był trochę na topie, ale też czego tam nie zmuszałem, żeby był, no. Też Heralda na topa dostałem, to jest dużo. No nie wiem, każdy obiektyw też mi się wydaje, że ten Nocturne zrobił.
I rise, wreathed in lightning.
<laughs> No coś tam robi ten Sunder, patrzę, że tanków nie mają. A to chyba był build pod A P i zone-shotowanie. Tylko ja bym zone-shotował Lux może. O, jeszcze katapultkę, no, no ale tak nie potrzebuję tych pieniędzy.
Enemy double kill.
No, ale mi się wydaje, że Nocturne to najbardziej wkurza tą erką. Tak nie żartuję. Tak się paskudnie gra na tą erkę Nocturne.
I carve my path with blood and bone.
I chłopy się pingują. Świąteczna atmosfera.
dwadzieścia kilo, nie, nie, nie pamiętam, kiedy coś takiego ostatnio raz widziałem, że Lux tak zdominowała gierkę. Na to nawet antyheala nie ma, no na co ja mam złożyć? Ja dopiero drugi item skończyłem. Przez to, że jestem giga do przodu, ja dużo plate'ów stopa dostałem. Jakiś hook, tylko że czemu on tak hookuje? Ja tego nie rozumiem, czemu tutaj, w tą stronę hookuje?
An enemy is legendary.
No nie, no nie mogę się ruszyć, to nie mogę zaatakować nawet. Mogłem poczekać, ale leciało we mnie ten.
Has been slain.
Dostałem ten laser?
Enemy double kill.
No ale Wukong jakby tu był.
Ally has been slain.
Ale nie no, jak nie chce może tak wlecieć pod turet wywalony jajca mieć. To się już nie da grać po prostu. Lux laser tysiąc w ogóle. To sam laser?
Has been destroyed.
To była ta kometa? Tak. Wszystkim na mordę dostałem. No dostałem, nie wiem, coś mi przytrzymało i za późno zerkowałem. No fucking way, too low team, what are you, who are you, why I'm in this <laughs>
Your turret has been destroyed.
Brońcie, brońcie, idę już.
Shut down.
Wyjść z tego gówno tylko. Nie, wciągnie jeszcze tego misia.
An enemy has been slain.
A stopa też padł, no tak. Smok?
An enemy is legendary.
Czy oni tego nie widzą, to jaki Lux? Time wasters. O, bo nie mogę sobie pograć w grę. Ja jestem na twoje wezwanie, panie. Chyba się Wukong wypierdział, jakby się mogli smoka dostać ostatniego, nie? No szkoda. Nie, ale to build nie ma sensu. Moim zdaniem atak speedu potrzebuję.
An enemy is legendary.
No nie.
Enemy double kill.
Ja pierdzielę. Fajnie, że dostałem przed chwilą tą R-kę i umarłem, Nautilusa i znowu ją na mordę dostaję. No zoutplayowany zostałem, no co ja poradzę. W sumie jakby maskę teraz zrobić?
An ally has been slain.
No ja bym single target tą maskę, chociaż z pasywa aplikuję, nie? No fajny ten build, bo bym teraz maskę zrobił w sumie. Znaczy jakby ta gra była normalna oczywiście mówię.
Ally has been slain.
Bo nie jest normalna.
Executed.
No skończę, bo Blitzcrank życiówkę zrobił śmierci.
A summoner has disconnected. Defeat.
No nie wiem, co się stało w tej grze, ale chciałbym ją zobaczyć z perspektywy innej. Co się stało na tym idzie, że ta Lux tyle killi zebrała, bo nie rozumiem.